Siemaneczko, witam wszystkich fanatyków tej wspaniałej japońskiej telenoweli pod tytułem eFootball. Dzisiaj dostaliśmy paczkę, znaczy dzisiaj, wczoraj, bo miałem na wieczór nagrywać ten odcinek, drugą część dzisiejszych paczek, ale lekko mi się zdrzemło. Nagrywam to już późną nocą, to z poniedziałku zrobił się wtorek. No i mamy tutaj tak, Bayern Monachium, trzy karty, napastnik, środkowy obrońca, środkowy pomocnik, ale wiecie, Philipp Lahm potrafi zagrać wszędzie. Także trzy legendy bawarskiego giganta Bayernu Monachium. No i mamy tutaj też piłkarzy ogólnie, którzy reprezentowali Bayern i nie tylko. No to zobaczmy na te specjalne karty. Ivan Perisic. Ostatnio się przewija jego karta często w drużynach tygodnia. To świadczy o jego dobrej formie. No i tak, mamy tutaj Ivan Perisic, forward, cross specjalist, lewa noga, można go zrobić takiego typowego skrzydłowego lub wahadłowego, który będzie nam piłeczkę wrzucał. Ma ping-pong crossing, ma wrzutki, można mu fajnie podciągnąć. Bardzo wysoki jak na skrzydłowego. To też zawsze jakiś atut. Jak przerzucicie sobie piłeczkę z prawej na przykład na lewą stronę, to może wygrać pojedynek, zgrać i iść na przykład na obieg. Możecie mu z powrotem piłkę odegrać. Może nie będzie demonem szybkości, raczej na pewno nie będzie tutaj, ale taki typowy rzucający Ivan Perisic. Co prawda te karty przeważnie nie mają skilli, ale tu jest dość w porządku. Doda coś do podań. Tu passing. No i taka szósteczka ode mnie. Można z niego wyciągnąć to, co się chce, czyli wrzutki na przykład.
Corentin Tolisso też był w Bayernie Monachium. W sumie to był taki wielki talent. Juventus się o niego bił z Bayernem, poszedł do Bayernu, ale chłopak sobie nie poradził tam. Wrócił z powrotem do Francji. Kicking power, podania, w defensywie powalczy. Technika użytkowa, bym powiedział. 1,81 m wzrostu, ale fajny będzie miał jumping i główkowanie. Orkiestrojer. Będzie bardzo taki zbalansowany. Do podań ma fajne skille do podań, do strzałów. Interception, fighting spirit. Fajna karta. Podoba mi się ta karta. Jego bym dał wyżej niż Perisicza. Jak Perisic dostał szóstkę, dostał Perisic, no to siódemka. Spokojnie siódemeczka. Te karty przeważnie są słabe. A dzisiaj widzę, że i tu skille mają i tak dalej. Coś do walki. Fighting Spirit, double touch. Coś do driblingu. Przyspieszenie. Balans. Tu go będzie cechował balans, przyspieszenie. Taki drobniutki, zwinny pomocnik box to box. Szybkości będzie brakowało. No tu będzie atut technika, krótkie podanie, taki piłkarz, no wiecie, do szybkiej wymiany podań, one two czy coś takiego. Krótka techniczna gra. Jak ktoś lubi grać taką piłkę, to ten piłkarz podpasuje. Ale bardziej mi się podobał Tolisso, więc ten dostanie szóstkę. Bryan Zaragoza. 1,64 m wzrostu, skrzydłowy. Lub może też grać na środku boiska. AMVSS możecie mu wbić, czy co tam sobie zapragniecie. Przyspieszenie będzie mega, ponad 90 grubo. No, no. Czy to jest Osasuna Pampeluna Klub? Czy mamy hiszpańskiego Romario z Pampeluny? Przyspieszenie, szybkość, balans tu będzie na najwyższym poziomie. Dribbling tak samo. No jak ktoś lubi grać wiatrakami i kiwać, no to spoko karta, nie?
To spoko karta, dużo można z niego wyczaskać na skrzydle. Może być mega niedocenionym, a zabójczym zawodnikiem. Jeszcze ma super suba. Balans, przyspieszenie, dribbling będzie na bardzo wysokim poziomie. Wahałbym się koło siódemki, ale jednak dam szóstkę. Mats Hummels. Build up. Wysoki. 1,91 m, 94 kg waży. No i też jak go odwiedził Piszczek w dzisiejszym czy wczorajszym dniu z Błaszczykowskim, jak zjadł kilka pączków na tłusty czwartek, to już musicie to 1 kilo dodać, 95 kilo. Mega podania. Zawodnik grający w obronie na przykład w trójce na centrali, który może te piłeczki rozsyłać. Tutaj genialnie. W obronie będzie fajnie. Główkowanie, siła, skoczność, wszystko będzie się zgadzać na najwyższym poziomie. Zresztą to był taki obrońca, że jak wpadał w pole karne, to dużo bramek strzelał. No i największy minus oczywiście, przyspieszenie i szybkość. Do gry w trójce z obrony, jak złożycie sobie trójkę obrońców i long ball counter, to można go upchać na centrali. Ale w dwójce bym nim nie zagrał, w innych stylach bym nim nie zagrał, tylko pod long ball counter albo long ball w trójce obrońców. To myślę, że to jeszcze by się znalazło miejsce. Szkoda, bo fajny piłkarz, myślę, że kiedyś dostanie kartę na poziomie Jonathana Taha i tak dalej. Ale no jeszcze musi poczekać, bo ta karta oceniam na 6. Lucas Hernandez, extra frontman, 1,84 m, ten już trochę chudszy, 27 leveli do góry. Defensywne umiejętności będą bardzo fajne. Tu będzie też przyspieszenie, szybkość na poziomie ponad 80. Będzie bardzo skoczny, umie krótko podać, lewa noga, główkowanie w porządku. Może grać na lewej obronie, może grać na środku, w trójce też fajnie. A Aerial, Fighting Spirit, Acrobatics, Side Attack, Interception, Man Marking. Blokera można, nawet można koniecznie blokera dodać. Skilla do blokowania piłek po strzałach czy podaniach. No i świetna karta, bym powiedział. Siódemka czy ósemka? Może i by nawet pod ósemkę podszedł. No z tych wszystkich kart najbardziej mi się podobał ten Tolisso.
I teraz ten jest fajny, no. Waham się między 7, 8. Dajmy mu ósemkę może. Skille ma, tylko blokera dodać. Myślę, że ósemka. Lucas Hernandez, ósemka. No i mamy tutaj jeszcze Malik Tillman. Hole player z USA. American Dream. 1,87 m wzrostu, 80 kg waży. Bo wiecie, oni jedzą, tyją mnie, tu pisze 89, ale wiecie, jak jest. Weekend się zbliża. Szybkość, przyspieszenie, kicking power. I wszystkie statystyki ma ponad 70. On będzie taki bardzo fajny. Na papierze wyglądał. Taki hulitowaty, nie? Amerykański hulit. Z Bronxu. Podoba mi się ta karta. Coś do strzałów ma. Track back, intercepcja, ma też pas. No koniecznie skille do podań wrzucić. Coś do podań wrzucić. Główkowanie można by mu było wrzucić, bo ma fajne warunki fizyczne. Hole player. Może to nie amerykański hulit. Może to amerykański Kaka. Bo będzie fajna szybkość. Mało driblingu na Kakę. No ale bardzo fajny. Podoba mi się ten piłkarz. Fajna karta. Pograłbym nim. Ode mnie ósemka. Czyli dwie ósemki, kilka siódemek, szóstek. Dosyć w porządku jak na te zielone karty. A, no jeszcze jest Lewandowski tutaj oprócz Legend. Zmieścili nam tu Lewandowskiego na starcie 84. Polak Rodak. Robert Lewandowski. No wiadomo, co u lewego się zgadza. Wykończenie, siła, powinna być wyższa skoczność. Co oni nie wiedzą? Że biali potrafią skakać. Oni tam nie wiedzą w Japonii. Zapatrzyłem się na naszą polską flagę. Polska flaga, 1,85 m wzrostu, 81 kg wagi. U lewego wiadomo, no ta szybkość, przyspieszenie, no to zawsze to był jakiś mankament.
Kolejny goal poacher. No wykończenie, siła, silny strzał, kapitan. Penalty specialist będzie karne walił. Healthy first time shot. No do strzałów ma fajne skille. No co, Polak Rodak. Nie wiem, czy doczekamy jakąś taką mega, mega fajną kartę lewego. Na pewno. Kiedyś była Showtime. No ale ta karta, no powiem wam, bardzo fajna. Bardzo fajna. Ja bym na ósemeczkę też go dał. Z tej paczki na 8. No bo attacking, wykończenie. Tutaj będzie grubo ponad 90. Szybkość można zrobić tak 80, 80 ponad. Przyspieszenie można sobie zrobić na przykład 85. Już podania już wtedy byśmy nieśli może wykończenie ponad 90, główkowanie ponad 80. Siła dojdzie pod 80. No ósemeczka dla lewego. Czyli 8, 8, 8, te trzy karty. Lewy, Hernandez, Malik, Tillman. Te karty dałbym pod ósemkę. Tolisso bardzo fajny, dałbym 7. A te karty nie są złe, ale no na szóstkę. Mats Hummels może też siódemeczka. I tak by to wyglądało. Tu już nie mamy nic. Przechodzimy do legend. No i legend Giovanni Elber. Brazylia, 1,82 m. Przyspieszenie, wykończenie, siła, główkowanie, aerial first time shot, rising shot, heading. Fajnie wygląda. No fajnie wygląda. U mnie by grał w pierwszym składzie. U mnie by pograł w pierwszym składzie Giovanni Elber od razu. Mimo że mam Filippo Inzaghiego, mam Suareza i tak dalej, dostałby szansę. Gdybym go miał, to pograłby Elba. No wykończenie grubo ponad 90. Przyspieszenie tak samo można dać.
Piłeczka nie będzie przeszkadzać. No i teraz Giovane Elber. Przeważnie to te karty oceniam już na 9-10. Rzadko się zdarzają ósemki. To pewnie dziewiątka czy dziesiątka dla Elbera. No najwyższa półka. No bo te karty trzeba oceniać najwyższą półkę już, nie? Tylko później kwestia, kto kogo lubi tak naprawdę. Bo jeden powie, że lepszy jest Szewczenko, drugi Inzaghi, trzeciemu podjedzie Suarez, a piątemu Elber, nie? No mega koleś, mega koleś, no. Zrobicie mu takie przyspieszenie, szybkość na poziomie 95, przyspieszenie, attacking awareness 95, szybkość mu dacie ponad 85. Wykończenia mu dacie albo 90, albo ponad 90. Możecie zrobić na przykład wykończenia 90 i wtedy szybkość też 90, przyspieszenie 95, główkowanie na poziomie 85. Do tego on też będzie silny. Na starcie ma physical contact 76. Kurwa, sztosik dla mnie. Dla mnie sztos. Dziesiątka ode mnie. Najwyższa półka. Nic w nim nie brakuje, naprawdę nic. Tu już trzeba, nie wiem. Nie wiem, jaką kartę by trzeba było dostać, żeby jeszcze wyszukiwać w tych kartach jakichś braków. Także ode mnie dyszka. Przyspieszenie, szybkość jak ma napastnik. Wykończenie genialne. Bardzo mocna główka. Kurde. Dribbling ponad wszystko tutaj będzie ponad 80. Nie będzie miał podań, ale to jest piłkarz na one two, ma odejść i strzelić gola, nie? Mimo mamy dograć prostopadłą piłkę, on ma piłkę wziąć, kurczę, szybko przyjąć, uciec, skończyć akcję. Jeżeli mu wrzucimy z główki, też skończy, bo ma silny jest, dosyć skoczny i główkowanie ponad 80 grubo. Można mu na przykład zrobić troszeczkę mniejszą szybkość, czy wykończenie, czy dribbling, a iść bardziej w główkowanie i dostać główkowanie na poziomie 90, nie? No, ode mnie dyszka. Giovane Elber. Mega karta, podoba mi się.
Fajna ta paczka, mega paczka. To dzisiaj fani Bayernu będą losować dzisiaj. Też bardzo lubię Bayern, gościłem na arenie, na Allianz Arenie kilka razy. Kilka razy na Olympia Stadium, na starodawnym stadionie w Monachium, gdzie Polacy zdobywali medale i w piłce nożnej, i w Igrzyskach Olimpijskich w 72, 74 roku. Gościłem na tych stadionach wiele, wiele razy. Bardzo lubię Bayern Monachium, no ale ja ostatnio losowałem z Juventusu, więc sobie pewnie odpuszczę tą paczkę, ale ogólnie paczka i karty, no fajne, podobają mi się. Tutaj ten Belg, 1,97 m wzrostu, 95 kg wagi. Gra w obronie, skoczność, siła, główkowanie na najwyższym poziomie. Szybkość, przyspieszenie. Tutaj będzie, jak to powiedzieć, jak na taki wzrost to będzie bardzo, bardzo dobrze, ale jak patrzeć na wszystkich obrońców innych i model gry, na przykład napastników, jakich mamy teraz szybkich, z tym odejściem i tak dalej, no to tu będzie słabo wtedy. Ale no na taki wzrost i taką wagę możemy mu zrobić gdzieś przyspieszenie i szybkość 80, może 81, 2, bo bazę mamy fajną, więc to będzie mega, nie? Jak na taki wzrost i wagę oczywiście. No w powietrzu wszystko to najwyższa półka, nie? Jeszcze jakiego on dostał super skilla? Nie dostał, nie dostał super skilla. O, Giovanni Elber ma super skilla. Jeszcze phenomenal finishing. Kurde, dyszka. Elba na dychę. No Van Buyten, jedyny minus, no to nie pogramy w nim na przykład w różnych stylach, nie? Możemy pograć w long ball counter, w long ball. Quick counter nie pogramy, w possession nie pogramy, bo no nie zdąży wrócić, będzie za wolny. Za wolny, mało zwrotny. I tu już trzeba mu odjąć, nie? Ale na przykład w long ball counter czy long ball, to wyobraźcie sobie, no jak jesteście napastnikiem, idziecie na takiego gościa. Klepiecie, klepiecie, próbujecie oddać strzał czy coś i taki wielki stoi przed wami. No to ciężko by wam się atakowało takiego gościa, jeżeli jego drużyna stoi bardzo nisko i się broni, nie? Wyobraźcie to sobie. A chłop zasłania, kurczę, połowę boiska, połowę bramki. To long ball counter i tak dalej, mega karta. Ale ogólnie kartę oceniam na 9, nie? Na Elber dostał dychę, najwyższa półka. Van Buyten jednak to nie jest dla mnie najwyższa półka ta karta.
I myślę, że on nie będzie w wielu składach tych najlepszych graczy. A ten już może być i ten raczej też może być. Fortnite dostał skilla specjalnego. Także nasza ściana, Philipp Lahm, Bawarczyk, Orkiestrojer, 1,70 m wzrostu, 66 kg wagi, mistrz świata. Przyspieszenie, szybkość, balans, stamina. Tu będzie stamina, to będzie chyba ponad 100. Przyspieszenie, wszystko będzie ponad 90. Umiejętności gry w obronie, najwyższy poziom. Podania 90, spokojnie. Ponad 90. Główkowanie ponad 70 też można wyciągnąć. Dribbling tak samo. Podkręcanie widzę, już ma 78 tutaj. Kurde, mega karta będzie, mega. Regista dostał specjalnego tego tutaj ma bosta. Blokowanie, Fighting Spirit, Overloaded Pass, ogólnie do podań, Interception, Blocker. Mega orkiestrojer, bo będzie orkiestrojerzy to przeważnie są tacy, wiecie, doskonale piłkę rozrzucą, szybkość im nie przeszkadza, ale nie jest im największym atutem, trochę umią bronić. A ten znowu będzie orkiestrojer typu będzie mega bronił, będzie mega taki doskoczy, zabierze piłkę, szybki, wybiegany, kondycja na całe spotkanie. Do tego podania mu nie będą przeszkadzać, ponad 90, dribbling, no sztos. Piłkarz na poziomie, myślę, Gullitów i tak dalej, nie? Mega, mega karta. Naprawdę, no dyszka, no. Najlepsza karta z tej paczki. Myślę, najlepszy Philipp Lahm, Giovanni Elber drugie miejsce i trzecie miejsce Van Buyten. Później Hernandez, Lewy, Tillman, Tolisso, spoko karty. Tutaj do małej gry Sanchez też spoko. Perisic do wrzutek. Tutaj do driblingu. Hummels do, jak już trzeba bronić wyniku. Tak bym to widział. Giovanni Elba. Mam jego starą koszulkę z Bayernu Monachium. Dzięki za uwagę za dziś. Zapraszam na live. Twitch, Dios Darson, TikTok Dios Darson, YouTube. Wchodźcie, lajkujcie, komentujcie, oglądajcie mecze. Idziemy po top. Idziemy po top 1000.
Chodź, Giovanni Elber, damy jednego takiego ostrzegawczego czy ślepaka? No, jednak ślepak. Jednak ślepak. Jednak ślepak. Zapraszam na live'y. Live'y codziennie na TikToku. Dzięki za uwagę. Bramkarza mam. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia. Au.